Siema!
Ja też.
Dzisiaj sobie nagramy odcinek z Fortnite'a. Niedawno zacząłem nagrywać, więc zapraszam do subskrypcji i łapki w górę. Eee, na sto subów będę robił e, live'y z wami. Mm, Jak ogarnę, jak się robi donaty, będę was dodawał i będziecie mogli ze mną zagrać. Na dwieście subów będę robił wam e, giveaway na Paysafe karty. Ehm, e, poczekaj. I na, nie wiem, na dwieście pięćdziesiąt subów e, będę nagrywał z moim bratem. Możesz się przywitać.
Siema, ale ogólnie też chcę przypomnieć, że ja tutaj też mogę sobie zrobić mój odcinek, więc, więc elo.
Elo. <laughs> Dobra.
Witajcie wszyscy! Dzisiaj pogramy
E, I omawiając ten temat, e, ja cię wyciszę na chwilę. I omawiając ten temat, e, chciałbym was zaprosić właśnie do, do subskrypcji, bo nigdy jeszcze nie nagrywałem Fortnite'a i nie ukrywam, że chciałbym wbić te sto subów. Może zajmie mi to mega długo, ale myśl, myślę, no wierzę, że uda wam się to wbić po prostu. Na razie mam mało subów, bo czternaście, wiem, możecie się ze mnie śmiać. Ale niedawno właśnie zacząłem nagrywać i co? To na tyle z tego odcinka. Zapraszam was do następnych odcinków, live'ów. Do zobaczenia. Cześć.